A to jest, to na pewno nie jest ochroniarz.
Ktoś tam jest.
Kurwa.
Co on robi?
Przepraszam.
Co, wydnieta czy co?
Wiesz co, złomiarz chyba. Ja pierdzielę. Tak, jakiś złomiarz. Zobacz. Jak spadnie stamtąd, to się połamie.
No i dostał.
Hardkorowo, ty.
No.
Pierdalam.
Oj, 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 nie trać, nie trać równowagi.
Nagrywasz to?
Nagrywam, nagrywam.
Pierd...
On zeskoczył?
Skoczył.
Tak.
A nie, czekaj, nie.
Na piętro niżej.
Chyba wysoko nie miał.
Nie, bo jeszcze go nie
Jesteśmy przy ulicy Beethovena w Wałbrzychu. I oto co tutaj mamy. Tutaj niedaleko jest ochroniarz. Dobra, ty odkryłeś, ty wchodzisz. Grzmić zaczyna. Zaczyna grzmić, dobra. Bynajmniej nie zmokniemy. Dawaj. Dobra, jesteśmy w środku. Mało wiemy o tym obiekcie, gdyż to jest raczej spontaniczna część naszej wyprawy po Wałbrzychu. Ale zaczynamy eksplorację. Szatnia personelu. No, światło góry mamy. Dźwig towarowy, nośność sto kilo. Magazyn chłodni. Światło dzienne.
O, coś tutaj się działo. Być może jakieś imprezki, popijawki. Kto wie, kto wie. Fuck. O, choinka. Szyb Tylko że to nie jest nasz. Idziemy po schodach do góry.
Potwierdzenie dla wpłacającego z dziewięćdziesiątego siódmego roku. E, bony oszczędnościowe P K O.
Magazyn towarów sypkich. Okej. O. Okej. Widać pałac. Magazyn pieczywa. Magazyn pieczywa zamknięty. No, może jest przejście tędy? Nie, nie ma.
Spoko.
Ale to jest ostatnie piętro?
E, tak, pozwala.
Okej. Wow. Słuchaj, to wygląda jak, nie wiem, jadalnia? Mhm. Jadalnia dla pracowników mogła tu być. Ile dokumentów.
dziewięćdziesiątego ósmego roku. Kierownik społeczno-zawodowy.
Magazyn hutniczy.
Okej, jest gazeta z dwudziestego sierpnia dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Padło na ziemię.
Tam jest buda strażnika.
No.
Tam zostało. Tam.
Było go widać?
Nie? Ale...
Ale jesteśmy na widoku. Wow. Widzę stąd budkę strażniczą. Lepiej być cicho. Mnóstwo gazet z drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych i dokumentów. Także jak widać, Mnóstwo mebli. Naprawdę sporo. Więcej literatury. dziewięćdziesiąty drugi rok, dziewięćdziesiąty drugi rok. Ogólnopolski spis teleadresowy z dziewięćdziesiątego roku. Województwo nowosądeckie. Także, część druga. dziewięćdziesiąty rok. Nowosądeckie to jeszcze nie było tych województw. szesnaście tylko było trzydzieści sześć województw.
Tak jest.
Stare województwa jeszcze tutaj są.
Społem. Kartoteka receptur na potrawy obiadowe dla żywienia dorosłych. Niewiarygodne. dziewięćdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy rok. Niesamowite to. Społem wypuścił. <laughs> O ludzie.
Można by to zabrać.
Nie, zostawiamy to. <laughs> Społem.
Ty, to są jakieś dokumenty. Co to jest? Protokół kontroli sanitarnej z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Eee, instrukcja obsługi maszyny do rozdrabniania jarzyn. No, no, no. Stołówka to była jak nic. Czas stąd wyjść.
Dobra, zostawiamy wszystko tak jak to zastaliśmy. Dobra, możemy iść dalej.
Wchodzimy przez piwnicę.
Dobra, są drzwi dalej.
Co tam masz? Uuu, co to za mapa?
Mapa huty.
Województwo katowickie, powiat Myszków, Huta Barbara. Bardzo ciekawe. Z którego to jest roku w ogóle?
siedemdziesiąty drugi.
siedemdziesiąty drugi rok. Ja dziękuję. czterdzieści dwa lata.
Mapa?
No. Orientacyjny ciężar jednego metra sześciennego objętości jednej tony niektórych materiałów. O ludzie, znowu ile papierów. Masakra.
Będzie biskupów polskich do biskupów niemieckich.
Hmm. A tutaj... O, w tym budynku przed chwilą byliśmy, w tej jadalni. O, ósmy zjazd P Z P R. jedenasty piętnasty luty osiemdziesiąty rok. Nie ma obrazków.
Zapchane krzyżówkami.
Drzwi wypchane. O, izolację robili. Czekaj, dziewięćdziesiąty piąty rok, ósmego września. Także tutaj tylko na końcu zobaczę, co jest. Okej. Zobacz, jakiś stary, stary ten znaczek. dwa i pół tysiąca złotych, Leszek Czarny. O, i więcej literatury. Znacznie więcej. Pewnie techniczna znowu. Tak. No. Przepisy techniczne eksploatacji koksowni. No. O, toaletka na poddaszu. <laughs> Luzik. Kiepsko tu raczej z wentylacją było. O, jakaś chemia. Ferrowit. Ferrum, ferrum to żelazo. Askrobinicium. Nie wiem. Te nazwy łacińskie.
Okej.
Widziałeś to? Tutaj zaraz wrócimy. O, o właśnie. Tutaj widać pozostałości po szybie. Naprawdę chciałbym tam wejść na górę.
Ładne widoki.
Zobacz, co jest pod spodem. Jest rama, jakiś obraz.
Aha. Jest rama. Czy?
O, sam lustro.
Lustro. Koksochemik Wałbrzyski, siedemdziesiąty czwarty rok, pierwszy piętnastego czerwca. I zobacz, widzisz to? Korniki.
Mhm.
Okej, co to? Wejście na górę? Świetlik trochę już zarąbany taki.
Jakby coś to, to mogło być.
Jakaś moskitiera? Zasłona siatkowa typ hutniczy. Twarzy? A gdzie ty to wejście widziałaś? O. Ale które schody najpierw będziemy wypróbowywać? Tamte czy te?
Chyba jedno i drugie.
Ty, a tutaj widziałeś? Okej, mamy już trzy klatki schodowe na górę. Pytanie, czy one prowadzą do tej samej klatki schodowej.
Nie wiem, które prowadzą do wieży. Nie no, przechodziłem koło tego, nie widziałem, nie? Kurde, panie, głodny jestem.
Dobra. Yy, mam... Nie, nie mam Seven Daysa w aucie.
No,
No to daj mu, bo nie jest sobą. <laughs> Stacja Gliwice. Przyjazdy i odjazdy pociągów pasażerskich. dwudziestego dziewiątego maja osiemdziesiąty ósmy rok do dwudziestego siódmego maja osiemdziesiąty dziewiąty rok. Nieźle. Ale chyba raczej nieaktualny jest ten. Zobacz. Rozkład jazdy. Okej. Słuchaj, tu widzę zdobienia ten ee, z sufitów.
Aha.
Ściągnięte, gipsowe. Mnóstwo dokumentacji. Gazety Tina między innymi. Telemagazyn i tak dalej. Jeszcze więcej dokumentacji. No ale nie będziemy tego przeglądać, gdyż nie mamy całego dnia.
Kodeks pracy.
Kodeks pracy. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo dokumentów.
Lewej.
Mnóstwo szaf, szafek i regałów.
A to jest safe.
Nie. Szafka pancerna? Nie, szafka taka, wiesz, do przebierania się. O, tu zobacz.
No proszę.
O, ty! Full wypas tu mieli, zobacz. Słuchaj, tu musiało być biuro jakiegoś, wiesz, szefa.
Oj. Tak. Tamten jest, tam jest znak kierownictwa.
Wow. Zobaczcie.
Człowieku, jaka ściana.
No nie? Full wypas tu sobie otwierał. Pewnie tu miał na półce telewizor. Co tam masz?
Jakiś schemat budowy.
Kawałek jakiegoś schematu.
Jakiegoś kierownik.
Nie no, po prostu full wypas.
Kierownik. Pracy.
A jakie zrobienie na szafce, patrzcie.
Kierownik katalog.
No. Taśma.
Mirosław Wolniak.
Jak?
Pracy. Pracy kierownictwo siedziało.
Aha. Czyli tak, czyli wyobraź sobie teraz taką sytuację. Jest pracownik, cholera, muszę iść po podwyżkę do szefa. A tu co? Głową w mur. Nie będzie podwyżki. <laughs> O, to jest wejście już nieczynne do tamtego pomieszczenia dyrektora. O. Słuchajcie, będziemy na suficie, musimy uważać. Na górze jak będziemy.
Czemu?
No, no zobacz.
O, si.
Takie coś w szkole było jeszcze, kiedy ja uczęszczałem. Takie żyrandole brzydkie. Dobra, a więc idziemy na pierwsze schody. O. Ty, tu są dalej schody. Czy możliwe, że one prowadzą na wieżyczkę?
Najprawdopodobniej, ale ich chodzi.
Czekaj. I co?
Spoko. Trzeszczą.
Nie słychać. E, nie, nie testuj ich. Po prostu właśnie. No dobra. Co tam? Okej. Uuu. Uhuhu. Czekaj, Czekaj. Zobacz. Jest ten balkonik, na który chciałem wejść.
No nie, to jest, to jest ten strażnik chyba, nie?
Ale drzwi chyba... Nie. Na tej stronie są mieszkalne budynki. Ale chyba jest... Niestety nie ustąpią. Kolejne schody. Jeszcze lampa oryginalna. Jak to wygląda?
Elegancko.
Wygląda ładnie. No tam wejść na te szyby, cholera. To byłoby coś. Dobra, jak ładny widoczek mamy stąd. Całkiem ładny.
No całe miasto.
Zobaczymy, co jest wyżej.
Oho. To jest środek chyba, nie? Tu jest jedno skrzydło, tam drugie.
Czekajcie.
Patrz, jaki ten drewniany dach.
Yy, wchodźmy na razie jedna osoba. Ty.
Co?
Ja pierdzielę.
Co?
Te schody osiadły, widzisz?
Schod... Aha, widzę.
Dobra, to plan jest taki, że...
Są połamane.
Plan jest taki, że ja wchodzę bokiem po tej, po tej części. Dobra. Trzymajcie kciuki. Naprawdę. Jak już schody poszły na dół, to one są przechylone, czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się. Pionu nie trzyma. Okej. Okay. Są jeszcze wyżej schody. Jak tak chrupnęły, trochę się wystrachałem.
Po dźwigarze jak się pójdzie, powinno być plus.
Powinno być.
I przykro, że to jest plus. Dobra.
Dobra, jak to wygląda? Słuchajcie, tutaj wszyscy nie wchodźmy. Po kolei. Jak czuć?
No to dobry. No to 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 dobry.
Co? Widok? Dawaj, zmiana.
Dobra. Czas zobaczyć. Podłoga wydaje się zdrowa.
Tak, spoko, ale idź po dźwigarze, nie?
Dobra. A tu jeszcze wyżej można wejść. Nawet ktoś łańcuch zawiesił i wchodził. Nieźle. Wow. Ty. Ty, widzę w tej chwili tego kolesia, co wtedy chodził. Nie, nie, tego co złom jakby próbował brać. Jest z nim drugi koleś, bez koszulki. O, grzmi. Zaraz może zacząć padać. Ale nie, naprawdę. Widok jest świetny. Widać sporą część Wałbrzycha. Hotel Sudety widać nawet, wow. Nie, naprawdę. Widok jest świetny. Jesteśmy z dwadzieścia metrów nad ziemią, jak nic. A z drugiej strony? Okej, ładna konstrukcja. Chociaż drewno już wydaje się trochę osłabione. Jeszcze wyżej są okna i ktoś właśnie do nich wchodził. Okej, druga strona. Ładnie. Ładnie, ładnie. Jest to naprawdę bardzo ładnie. Widoki są ekstra. Trochę wystawię kamerę. Zobaczę, czy, czy uda się złapać e, dach. Nie, naprawdę. Fajne miejsce. Schodzę. Nie no, widoki są ekstra.
Nie wiem, czy tak zejdziemy.
Jak wyszliśmy?
Po dźwigarze? Weź.
E, co sugerujesz, że po prostu schodzić...
Pojedynczo.
Tak, tak, ale... Okej, okay, co to było?
Zsuwają się w pizdu.
Okej, e, czyli musimy zejść tak jak weszliśmy. Nie jest dobrze.
Dawaj.
Wszystko sypie, nie?
No, mówię, jak schody odpadły z tych e, swoich wnęk, że tak powiem. Nie znam nazwy dokładnej. Czekaj, z tej strony widać dobrze?
No tylko schodził i się sypało, człowieku.
Widać, widać, że o, jak one wyszły.
Zobacz. No.
Dobra. Kolejne schody są tutaj, zaraz obok. Jak to wygląda? Dobra, wyglądają na całe, bynajmniej pierwsza część. Bo części są dwie.
Ktoś tu niedawno wchodził.
Czekaj. Aha. Oj, oj, oj.
Bardzo niedawno. Złamało się to.
Czekajcie, jest pierwsza kondygnacja. Jest ten świetlik. Ale tu ciepło jest. O, motylki. Dobra. I tu jest zejście tą klatką schodową drugą, którą wtedy widzieliśmy. A dokąd prowadzi dalej? Dawaj. Jaki widok? O, i tutaj przed chwilą byliśmy. Właśnie z tego okienka. No, takiego ładnego widoku jak stamtąd nie ma.
Długości. Jak to jest wszystko krzywe, ja pierdzielę.
No, swoje lata ma ten budynek. To ma prawo.
Czuć, czuć jak się chodzi, to jest krzywo strasznie. Czujesz?
Czuję, czuję cały czas. To co? Idziemy na dół w takim razie i powoli wychodzimy stąd. Wow, tak jak widzicie, pałac i stołówka zwiedzona. Ogólnie kompleks jest znacznie większy, ale pilnowany, więc tyle udało nam się zwiedzić.
W ogóle
Jak najbardziej polecam Wałbrzych, ulica Beethovena, pałac. Widzimy się na następnej wyprawie.